Witam, tu Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, a to jest Sumotori Dreams Full. Ciekawa gra. Ja ją tak gdzieś zobaczyłem na YouTube i pomyślałem sobie, a co tam? Nagram sobie kawałek tej gry. Zobaczymy. Bardzo, bardzo się uśmiałem. <laughs> Fajna gra. Już menu fajne jest, bo o, yy, można sobie po prostu rzucać. No to weźmy może two players will, nie? You versus computer. Jej! Down, start match, yy, up, walk forward, backspace, push, push, enter. Ahoj. A! <laughs> Bierz go! Ja jestem ten niebieski chyba. E, ej, koleś. Za, za dużo, co? A, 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 a. <laughs> Dobra. E, ale no, e, złaź z mojej głowy! Ty, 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 no, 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 no. O nie. O nie. Ej, idź sobie, idź! A, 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 a. <laughs> Dobra. A, wstaj, dobra, dobra. Odwróć się, odwróć się, odwróć się. Nie skacz do góry. <laughs> O kurde. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. O Jezu, nie. <laughs> Dobra, wstawaj. Dajesz, no, no szybko, szybciej. Odwróć się, odwróć się. A! Co było? <laughs> O, okej. Stój, nie. Ojej, ojej. Wstań, wstań, wstań. Jestem ten niebieski jakby, co? Dobrze. I teraz stój w miejscu. E. <laughs> Krok do przodu. Idziemy, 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 no ty. <laughs> Dobra. Ojej. E. <laughs> Zawiał się, podnoszę moją głowę. A, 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 a. Dobrze, dobrze. Sta, space restart game, okej. Restart. No, a może weźmy, zobaczmy, co tu mamy. A I mode walk, quit, computers, you, trzy, ty na trzy komputery. Na trzy komputery. Okej. Okay. O, o, o. Okej. Ojej. A. A. Wstawaj. To ten co zrobił? A, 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 wy, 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 wywalę ci głowę. O Jezu. A. Wstawaj. <laughs> Widzieliście na mnie? O, a, to jest jakaś, jakaś impreza dla tych. O.
O, au, a, moja plec, o Jezu, o, dajcie mi wstać. O, o. Ile wy wypiliście, kurde. To jest, są sumo, pijane sumo, naciskane i nie wiadomo co. Wstawaj. Liczę na ciebie. Wstawaj, niebieski. Tak. Okej. A. A. <laughs> Co to jest za dźwięk? Ui. No, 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 nie. Dobra, <laughs> dobra. Okej. Zobaczmy, co mamy jeszcze. Arena Selection, okej. Zobaczmy. E... Kitchen Party. I go downstairs. O, to może być fajne. Jej. Yo, na komputer. Oho, ho. Dobra, koleś. Szykuj się. Go! Nie! Au! Moje schody! Au! Au! Wstawaj! Au! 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 To bolało! Dajesz! Wstawaj! Nie, no wstaw... No, no, <laughs> co za pozycja? Dobrze, że nie usiadł na mojej dupą na głowę. Eee. Uważaj, bo spadniesz! Uważaj, bo spadniesz. Dobrze, biały, uważaj. Ja ci pomogę. A, a. No to... <laughs> Okej. <laughs> Chyba wygrałem. Jej! Okej, jeszcze raz. Um, tak. Go, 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 go. Lecisz, lecisz! Ja, ja nie lecę. Jej. <laughs> O nie! A! Wstawaj, wstawaj, wstawaj! O! Au! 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 O, o, moje plecy. O, moja głowa. Dobrze, idź jak człowiek. A ten pod, pod schody. A, nie. Dobra. <laughs> Okej, zobaczmy, co jeszcze tu mamy. E, przypadkiem przy spadaniu tabliczki, wiecie, jak tam na początku jest, tabliczka quit się uderzyła i było, wyszło mi z gry <laughs> samo. Bo wiecie, to strzela się i takimi tymi. No dobra, mm, Arena Selection jeszcze raz. Co my tu mamy? E, Joya, Kitchen Party. E, Kitchen Party, niech będzie. E, I ty na komputer. Jej. O! Siadaj na, w kuchni jak człowiek. Chodź. Popijemy sobie. Co? No. Nie, idź w stół. No, mój stół! Ty gnoju, nie! A! Stój, stój. Ja nie, nie przewrócę się. Wstawaj, koleś. Pomogę ci. Pomogę ci. Dobrze, idziemy, idziemy. Jak człowiek, jak człowiek.
A to, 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 co, co to miało być? Ej, krzesło, uważaj na krzesła. Uważaj, koleś. Nie, nie popychaj mnie, bo będzie źle. O. Ty gnoju, nie. Ty gnoju. Ja ci dam. Popychać mnie. O, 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 o. Ja ci dam, oje. <laughs> No. A, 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 nie, nie przewróć się, nie przewróć się. Popchnij go, popchnij go. Tak, tak, nie. <laughs> Dobre. Tak, popchnij go, a, popchnij go. Popchaj, pchaj, pchaj go. <laughs> Dobra. Z tyłu wzrot, już, stój. A, a ty gnoju. Spadam stąd. Ja ci dam. Ja ci dam. Ja ci dam. A co jest na enter? Aha. Wow. <laughs> Dostał. O, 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 a, wow. Dobra. <laughs> A, moja kuchnia zdemolowana przez jakiegoś białasa. Ty gnoj, gnoj. A, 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 a. Ci dam, ja ci dam. Ja. O, moja ściana. U, łbem w ścianę przesadziłem. Wow. O, a. Spadam stąd. A. Wypuśćcie mnie stąd. Ja chcę drzwi. Wow, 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 wow. <laughs> Koleś, ścianę mi rozwaliłeś. Odkupujesz. Au, wow, wow. To bolało. A, a wstawaj, wstawaj. Wow. O, jesteś przy krawędzi. Za chwilę spadniesz. Masz tu nogą. O, wstawaj, jak się wstaje. Pod, pod, a, widzieliście to? To było epickie. <laughs> Dobra. Eee, dobra, dobra. Dobra. Eee, <clears throat> zobaczmy, co mamy. Tabliczko quit, nie zepsuj się. Arena selection. Są jeszcze inne mapy. Eee, Roof Dancers, oh yeah. Dachowe. Czu, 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 czu. Można, może you and two. Okej. Ja, jeden na dwóch. O, o, o. I co teraz? Gotowi na śmierć? Tak, gotowi. <laughs> Dobra. O, wstawać, wstawać ludzie, wstawać, wstawać, wstawaj niebieski. No wstawaj, liczę na ciebie. O, o, Uuu. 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 Coś ci głowa, uuu, moja głowa. Uuu. <laughs> Ja się zawiesił na głowie. Pomogę ci. A, <laughs> a, dobra, dobra, dobra. A kopa, kopa w dupę, kopa w dupę, kopa w dupę. A, kopa, kopa, dobrze. A, to po, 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 tak, tak, dobrze. Dobrze. Okej. O, na dupie się usiądę i o, tak, już mam dosyć. O, tak, idźcie spać, a ja tutaj próbuję wstać sobie. Okej. I idziemy do przodu, powolutku, powolutku. Nie przewróć się. Za chwilę popchniemy białasa w przepaść. Nie przewróć się. Ja ci dam. Hehehe. O, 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 o jest. O, a, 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 a. Hehehe. Ojej, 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 ojej. Okej, zobaczmy. Wiecie? You versus jeden komputer. Ja mu dam. Chodź tu gnoju, chodź tu gnoju, chodź tu gnoju, chodź tu gnoju. Go, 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 go. Yeah. Ah, ah, ah. <laughs> Dobra. Dobra. Okej. To była akcja. Okej, zobaczmy coś innego. Arena Selection, jej. Eee, to było Play Caesar. Okej. Okay. Places, oh, oh. A, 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 a. Yeah, yes. Dobrze. A zobaczmy coś. Um, ja skoczę do tyłu i zobaczmy, co może się stanie. <laughs> Dobra. A, koleś. Uważaj, bo spadniesz, bo spadniesz. Mówiłem. O, o, idź, idź, idź. <laughs> Okej. A zobaczmy, czy można yy, you versus trzy. O. O losie. I co mu ten dupę wącha? Kurde. A, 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 a. Jej! A zrobimy to inaczej. Do tyłu. Yeah. Ojej, dobra.
E, Arena Selection. O Jezu, cała tabliczka. E, I go, to było? To the stage. Scoop to the stage. Zobaczmy. Aha, to jest coś takiego. No, zobaczymy. No i co, i co, i co, i co, i co? <laughs> Oj, złamało się coś. Wstawaj, wstawaj. Dobrze, jeszcze nie koniec. Dajesz. O, o, uważaj. <laughs> Czekajcie. U, hmm. Uruchomię inną mapę. Okej, jesteśmy na basenie. Jej! Nie, to jest toaleta. Super. Wpadniesz do kibla. Wpadaj do kibla. Jej! Ojej. Twarda woda. <laughs> O. Wstawaj, wstawaj. To już twój koniec. Dobrze ci tak. Teraz zobaczymy, co, na, co powiesz na to. Jej! Potknij się o moje ciało. Jej! Ach, tak. Ta skopa w dupę. I puść. Dobrze. Usiądziemy na tobie? O. Eee. E, nie depcz po mnie. Ty, ty, ty biała się, ty. A. A, a można kopać się? He, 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 he. Nie. Okej. I pchamy. Tak, stracisz. Ała, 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 ale w kant się walnął. O, dobrze, dobrze. <laughs> A temu co? Ojej. A, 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 a. Dobra, zobaczymy inną mapę. Jesteśmy na wieży, jej! Na wieży! I co teraz robisz, koleś? Spadniesz, ja nie spadnę, ty spadniesz. Oj, oj. Uważaj, uważaj, bo będzie źle, będzie źle. Spadniesz i będzie dupa, będzie dupa. Zostaw moją dupę. Oła! A! Nie, ja nie spadnę. Ty spadniesz, ty spadniesz. Nie, nie poddam się. Nie poddam się. Ała. A, <laughs> teraz spadałem. Wygrałem. Jeszcze raz. Daj telefon. A, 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 walimy w ziemię. I co? I co? I co? O nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie. A, masz, nogę ci podetnę, potknę. Potknę ci nogę. A, tań, tańczymy, tańczymy. Lecisz, lecisz. Ja nie lecę, ja nie lecę. Wow! Ała. To bolało. O!
Dobre. <laughs> Zostaw mnie. O, a, a. Polecisz za chwilę. Teraz już po tobie. Tylko wstań. Tylko wstań. Lecisz. A, lecisz. O, leżysz. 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 Nie pozwolę ci wstać. Leżysz. A, o, o, to teraz. Leżysz. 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 O. O. Wstawaj. <laughs> Dobra. Ła, ła, ła. Dobra, zobaczymy, co powiesz na inną mapę. Ale jeszcze, poczekaj, jeszcze, jeszcze, leć. Ty, ty gnoju, ty gnoju. Ała. Zobaczymy, co powiesz na inną mapę. Dobra, mamy tu jakąś wielką wieżę, jakąś dziwną. Zobaczymy, co to będzie. A, co to będzie? Ała, u, a, u. Wstawaj. Liczę na ciebie. Niko... Eee. A masz, a masz. I nogą, i nogą, i nogą, i nogą. O. Wstawaj, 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 wstawaj. O, o, wstawaj. O. Nie. Zobaczymy. Ja ci pomogę wstać. Ja ci pomogę wstać. Au. <laughs> O. O. I na dół. Ui. O. Leżysz, leżysz. Chyba leżysz, haha. Wstawaj. Wstawaj. Liczę na ciebie. No, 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 no. Dobrze. Odwróć się. Biegnij. I na niego. Nie tam! Nie! Ała. Uuu, leci drugi. Nie. A, to bolało. Ty gnoju. Tak, do czego się to przepaści? Yeah, go, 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 go. Go. A. O. Ojej. Ojej. Podetknę ci, potknę ci nogę. Ła, leżysz, lecisz, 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 lecisz. Tak. <laughs> Yeah. Haha, poleciałeś, poleciałeś. Mówiłem ci, że polecisz. Okej, zobaczymy, co powiecie na inną mapę. A co my tu mamy? Yy, to jest... Co to jest? Fajne chyba. Nie wiem, zobaczymy. Go, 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 go. I pchnij go w dupę. Bez, bez skojarzeń. <laughs> Nie. Tam coś pękło chyba. Podłogę mi rozwaliłeś, ty cieniasie, zaraz padniesz. A, o kurde. Nie, ja tam nie wpadnę. Nie, ratuj się kto <laughs> może. Nie, stoję na głowie. <laughs> A. Nie. Nie. Au. Za chwilę to się zawali na łeb i będzie dupa. Ui. Wstawaj. Wstawaj, liczę na ciebie. Wstawaj. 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 Nie pokazuj dupy, tylko wstawaj. <laughs> Kurde. Leci bal belka. O. I siadł na dupę. I leży, i siedzimy, i wstajemy, i leżymy, i po, yy, <laughs> dotykamy części ciała przeciwnika. Próbujemy coś zrobić. Bijemy go po dupie, ale to z czego? I z, z główki w, w nogę. I teraz nie wiem, co robimy. Nie widzę. O, a. I się obijamy o belki. U. Au. Au. A. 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 Koleś. Ja wyszłem stąd, haha. Weźmy restart. Może być fajnie. Go, go, go. Ja, nie, ja tam nie pójdę, ja tam nie pójdę, haha. Ty idziesz tam i za chwilę zdechniesz. A gin, giń. Au, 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 ała. Tak, spadłeś, haha. Jej, on spadł, a ja nie. Jej. Tak, dobrze. Ja się utrzymam na górze. Utrzymam się. Stój. Wow, po co ja skoczyłem? Mi za chwilę wszystko pęknie na dole. O! I skok do tyłu. Whee! Jak ja lubię skakać. Wstawaj. Wstawaj. Wiem, że jest ci ciężko, ale dasz radę. O. Tam co się dzieje na dole. Jej, jej. Wow! Pękło coś. O kurde. O, ale za chwilę to wszystko spadnie. Jej. O, ale poleciało! Ło! I teraz nic nie widzę, bo mi tu belki zawadzają. O, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Chyba już nic nie da się zrobić w tej sytuacji. Tylko nowa mapa. Oh yeah. Co my tu mamy? Klatkę! Klatkę! Giniesz. Walka w klatce. Oh yeah. To... O, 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 o. Już nie ma klatki. Nie, bynajmniej części. O, o, a, ła. A, a, leżymy. Tak. Nie wstaniesz. Ja mam... A, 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 a.
<laughs> Siadasz, siadasz na dupie. Tak, dobrze, dobrze. O. Masz tu siedzieć, leżeć, leż, kurde. Tak, widzisz? I po cholerę chlałeś. Oła. Mm. Co za dużo to niezdrowo, słyszysz? Co za dużo to niezdrowo. Nogę, podłóż nogę. Tak, wąchaj moją dupę. O. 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 Ui. O. Dobra. Zobaczymy co innego. A czy... O, ty, ty chamie, ty. Chcesz, żebym zginął? Ej, uważaj, nie spadnij. <laughs> Dobra. Dobra, dobra. Okej, nowa mapa. Ostatnia mapa. Zjeżdżalnia. Znaczy nie jest ostatnia, ale ostatnią, którą wam pokazuję. Jest tam ich chyba ponad piętnaście. Okej, go. Go! A, nie, nie, ty zjedzie. Zjeżdżaj stąd, pajacu. O nie. O. Uuu, temu to musiało zaboleć. Wstawaj. <laughs> A, a. Kopnij go w dupę. <laughs> Dobre. Restart. Jeszcze raz. Go, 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 go. O. O. Nie, zjedziemy, zjeżdżamy. Au, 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 au. Au. No, zjeżdżaj. <laughs> Oj, nic nie widzę. O. Zja dalej zjedziesz, zjeżdżasz, zjeżdżasz. Ale przypierdzielił w ścianę. O, dobrze ci tak. Dobrze ci tak. Jeszcze raz. <laughs> Mam ko- koleś, mam pomysł. Zjeżdżamy razem. Kto pierwszy na dole, ten wygrywa. Jej, go. Yeah. <laughs> Jeszcze niżej. Jeszcze niżej. Jej! Kurde. Dobra, dobra. Okej. Dobra. Tym fajnym gestem y, ściany zawadzające mi. Nie widzę, nic, nic nie widzę, kurde. Mm, nic nie widzę. Nic, nic, nic. Go. No nic nie widzę. Co tam się dzieje? O, jest, widzę. A, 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 leżysz, leżysz. To tym pięknym gestem tutaj zakończymy ten nie odcinek. Po prostu pojedynczy film, bo nie będzie tego to na odcinki. No, fajnie było. <laughs> A. Dobra, o. Tak więc zakończymy tutaj. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że wam się to podobało i się uśmialiście jak nigdy wcześniej. Tak. Jeżeli naprawdę wam się podobało, to naprawdę subskrybujcie, mi to bardzo pomaga. I dziękuję wam wszystkim. Tak więc na razie i do zobaczenia. Ła, ła, ła. Do zobaczenia.